Serdecznie witam Państwa, zwłaszcza moich polskich widzów, ponieważ bardzo dawno nie było żadnego wideo w języku polskim. No więc, jesteśmy, nie mogę <laughs> powiedzieć gdzie, bo to jest zabronione, ale mamy tu taki ciekawy mózg, tu druciki wyglądają, ponieważ ten mózg każdego dnia jest dopełniany e, jakąś nową funkcją. A więc ten mózg kieruje siedem stref jednocześnie. Też niestety nie, może, nie mogę powiedzieć co właśnie, ale e, ten mózg kieruje nagrzewaniem do jakiejś temperatury, kiedy to jest potrzebne e, przez całą dobę. Zaraz to wszystko spróbuję Państwu pokazać i wyjaśnić. A więc skrzynki kierowania. Ten mózg kieruje skrzynkami, jest ich siedem, pięć starych i dwie nowych. A więc jak wygląda skrzynia kierowania mm, stara? Chwileczkę. A więc to jest jedna z pięciu skrzynek sterowania. I właśnie co tu mamy? Kiedyś to był termostat, ale został uszkodzony i e, dołączyliśmy ten właśnie mózg, który poprzednio pokazywałem, i tryb kierowania auto, właśnie ten jaki jest w tej chwili, ale jeżeli nasz mózg zostanie uszkodzony, brak internetu, to przełączamy na tryb ręczny i możemy sterować właśnie tym ręcznie. W pozycji zero nic nie pracuje, ani ręczne, ani zdalne sterowanie. Przełączamy na zdalne. I jedna z dwóch skrzynek sterowania nowych. Wszystko tak samo, tryb ręczny i tryb auto. Tu w centrum mamy zero. Nic nie pracuje i pracuje. Przełączamy na ręczny, ponieważ musi zostać w trybie ręcznym. Pan operator tych wszystkich urządzeń ma taba I kamerę od pierwszą, od pierwszej do siódmej. O, na przykład jak to wygląda. O, jakoś tak. Albo i widzimy, co się dzieje. Temperatura, wilgotność w każdej strefie. Od pierwszej do siódmej. I jeżeli coś chcemy zrobić, o na przykład tutaj, e, zaraz siedem, możemy ją uruchomić albo wyłączyć. Nie, nie ma tu WiFi. Problemy są z WiFi, tak. Możemy ją uruchomić albo wyłączyć i zaprogramować termostat. Aj, ręce mi marzną. I jeżeli potrzebnie, pan operator może robić to samo z e, własnego smartfonu. Może ta opowieść była niezbyt ciekawa, ale spędziłem tu cały dzień, trochę jestem zmęczony. Ale muszę Państwu powiedzieć, że wszystko pracuje naprawdę bardzo i bardzo dobrze. Bardzo się z tego cieszę. No i udowodniłem samym, e, samemu sobie, że coś potrafię w tym życiu. Do widzenia. I właśnie chcę Państwu pokazać, jak tym można e, sterować zdalnie. Będę wciskał na te wirtualne guziki i proszę popatrzeć na lampki. Oj, zaraz. Tab mi się zablokował i jedziemy. Włączamy. Super.